Cześć, dzień dobry, witam. Z tej strony Tomasz Hruświcki, trener kolarstwa i fizjoterapeuta i to zapewne już wiecie doskonale, bo znajdujemy się na kanale, w którym rozmawiamy o zdrowym treningu w sportach wytrzymałościowych. I dzisiaj pozwolę sobie poruszyć temat, a w zasadzie rozpoznać troszeczkę temat, bo to jest film, w którym będę prosił e, Was o pomoc. Znaczy nie tyle o pomoc, co o po prostu pytania do materiału większego, który e, zrobimy w najbliższym czasie, czyli krótkie korby i generalnie długość korby. Temat, e, w którym wypowiedzieli się chyba już praktycznie wszyscy na polskim, zagranicznym YouTubie, we wszystkich social mediach. Zarówno osoby, które mają faktycznie coś do powiedzenia na ten temat, jak i osoby, które nie do końca wiedzą, co powiedzieć na ten temat, ale że jest modny, to e, popowiadają. E, nie wiem, czy jestem odpowiednią osobą do e, rozmawiania na ten temat, ale uważam, że mogę mieć kilka istotnych kwestii, które chcielibyście usłyszeć i, i które chcielibyście, żeby ktoś wytłumaczył, z tego względu, że no pracuję jako fizjoterapeuta, e, od czasu do czasu coś tam fituję. Na pewno nie nazwałbym się pełnoetatowym fiterem, bo ja fittingów robię dwa, trzy, cztery w miesiącu, nie więcej tak naprawdę i najczęściej to są nasi pacjenci bądź moi zawodnicy po prostu, z którymi współpracuję na co dzień. E, ale zdecydowanie nazwałbym się pasjonatem biomechaniki i tym się też u nas w pracy zajmuję. Czyli analizuję ruch, analizuję bieg, analizuję ruch na rowerze i na podstawie tej diagnozuję pacjentów, pomagam im znaleźć przyczyny ich dolegliwości i tak dalej, więc generalnie myślę, że z tą biomechaniką jestem z grubsza zaznajomiony i troszeczkę temat z grubsza można powiedzieć, że ogarniam. A że materiały, które ostatnio oglądałem, a przez ostatnie dwa trzy dni postarałem się obejrzeć wszystko, co się pojawiło chociażby w polskim YouTubie na temat krótkich korb, pozostawiają we mnie przynajmniej taki niedosyt, w sensie czuję, że rzeczy, które powinny być poruszone, w ogóle nie zostały w większości materiałach poruszone, a że temat jest dość popularny w tej chwili, dość modny, dużo osób przesiada się na krótsze korby albo zastanawia się, czy powinni się przesiąść na krótsze korby, to pozwolę Wam, pozwolę sobie odpowiedzieć Wam na Wasze najbardziej nurtujące Was kwestie i chciałbym, żebyście w komentarzach do tego materiału zostawili e, pytania e, bądź obszary, które chcielibyście, żebyśmy sobie rozeznali, rozpoznali w kontekście długości ramion korby. I to nie jest tak, że zostawiam Was ze wszystkim, bo ja już kilka zdań wstępnych mam, takie, które być może rozwieją Wasze wątpliwości, być może okaże się, że wszystko to, co w tej chwili sobie omówimy tak na szybko, będzie w zupełności wystarczające, żeby zrozumieć po co, dla kogo, jakie korzyści, jakie zagrożenia i inne tego typu elementy. I teraz e, w ogóle skąd się wziął temat krótkich korb? No moim zdaniem wziął się oczywiście z tego, z czego wiemy, czyli Pogačar jeździ na krótkich korbach, na sto sześćdziesięciu pięciu milimetrach, co nie uważałbym za krótką korbę, szczerze mówiąc. E, no i Jonas Vingegaard jeździ na sto pięćdziesiąt czy tam sto pięćdziesiąt pięć, jak dobrze ostatnio widziałem, i to już możemy nazwać bez problemu krótką korbą.
sto sześćdziesiąt pięć, szczerze mówiąc, to nie jest jakaś wybitnie krótka korba. sto sześćdziesiąt milimetrów, ok, to jest już dość krótko, ale poniżej stu sześćdziesięciu milimetrów tak naprawdę zaczyna się dobra zabawa ze zmianą, naprawdę taką istotną zmianą biomechaniki. A przejście ze stu siedemdziesięciu na sto sześćdziesiąt pięć to często jest po prostu kosmetyka i niewielka różnica wśród osób, które będą tego testowały. I to nie jest tak, że temat krótkich korb się pojawił dopiero teraz, bo on jest znany w fittingu, w biomechanice jakby i jazdy na rowerze znany od dawna, szczególnie w triatlonie, szczególnie w rowerach czasowych, gdzie ta krótka korba pozwala troszeczkę poprawić performance, poprawia, pozwoli poprawić troszeczkę e, chociażby pozycję, którą możemy delikatnie obniżyć, wydłużyć często dzięki krótkiej korbie. E, więc to nie jest tak, że nagle się zrobił modny temat i powstał w ogóle teraz na potrzeby branży rowerowej, która chce nam coś wepchnąć. No nie wiem, czy branża rowerowa chce nam coś wepchnąć, bo dostępność krótkich korb i to od dłuższego czasu jest naprawdę dramatyczna, bo znowu mówię tu o krótkich korbach sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt milimetrów, ewentualnie te sto sześćdziesiąt pięć. No to ciężko znaleźć, po prostu ciężko dostać e, taką długość ramion w ogóle gdziekolwiek. W Polsce to graniczy z cudem, w Europie są sklepy, które do Shimano uda się czasami coś zamówić, no co i tak się czeka dwa trzy miesiące. Rotor trochę tam ma lepszą dostępność, ale tu też idzie mocno do góry cena, ale pomijając kwestię branży rowerowej i sprzedaży tego wszystkiego, to skupmy się w ogóle na tym, dla kogo jest krótka korba, dla kogo nie jest krótka korba i jakie korzyści i jakie zagrożenia niesie ze sobą korba krótka. I może pokrótce opowiem o tym, dla kogo i jak rozpoznać, czy w ogóle dla Ciebie jest krótka korba, bo w jednym z materiałów, które oglądałem, teraz już nie pamiętam w którym, było powiedziane, no to trzeba po prostu przetestować, zobaczyć, musisz pojeździć, pożyczyć od kogoś rower, nie wiem, założyć testowo korbę, wejść sobie na rower fittingowy, na cokolwiek i sprawdzić, jak się czujesz. No to trochę nie do końca tak jest, w sensie wiadomo, że finalnie najlepszym yy, momentem na podjęcie decyzji będzie złapanie konkretnego doświadczenia, czyli faktycznie pojeżdżenie troszeczkę na tej korbie, ale jest kilka elementów, które pozwolą Wam rozpoznać, czy w ogóle powinniście myśleć o krótkiej korbie. I tutaj w ogóle na pierwszym miejscu wjeżdżają wszystkie osoby, wszyscy pacjenci. Ja będę mówić pacjenci, bo osoby, które ja fituję, to są pacjenci, bo to są osoby z problemami zdrowotnymi najczęściej, po operacjach, po dużych kontuzjach, takie, które wymagają troszeczkę innego zaopiekowania niż normalnie podczas fittingu zdrowa osoba, z tego względu, że dla nas priorytetem jest zawsze zdrowie i jakość tego ruchu, a niekoniecznie zawsze jest performance. Chociaż nad tym performancem też zawsze pracujemy i zdarza się, że na tym się bardziej skupiamy, ale w dziewięćdziesięciu procentach myślę, że ja osobiście, jeżeli mam okazję współpracować z zawodnikami w gabinecie fizjo, to są to osoby po prostu z problemami zdrowotnymi, a nie tylko kwestia chęci optymalizacji e, performance'u. I teraz tak, jeżeli masz problemy typu częste bóle kolana nawracające, e, które nawracają Ci mimo fizjoterapii, mimo zadbania o przygotowanie motoryczne, mimo e, tego, co robisz, żeby zabezpieczyć sobie troszeczkę tą nogę. Jeżeli masz częste bóle stawu biodrowego, jeżeli masz częste bóle odcinka lędźwiowego, może być tak, że w Twoim przypadku krótka korba pomoże, ale wymaga to badania, wymaga to odpowiedniej diagnostyki, żeby rozpoznać w ogóle temat, czy faktycznie jest dla Ciebie. E, absolutnie, praktycznie must have, e, jeżeli chodzi o krótką korbę, są osoby z tak zwanym konfliktem panewkowo-udowym, S F A I, e, ze zwyrodnieniami stawu biodrowego, w ogóle z mocnym ograniczeniem mobilności stawu biodrowego, która nie jest podatna na trening, która nie jest podatna na jakieś interwencje mobility, stretchingu, innych tego typu rzeczy. Szczególnie jeżeli zauważasz duży problem z rotacją wewnętrzną w swoim stawie biodrowym i jeżeli zauważysz duży problem z maksymalnym zgięciem swojego stawu biodrowego, to bardzo możliwe, że po prostu budowa Twojej panewki względem szyjki i głowy kości udowej jest na tyle niekorzystna, że będzie Ci ciężko na długiej korbie, z tego względu, że nie jesteś w stanie mocno zamknąć biodra w neutralnej pozycji, czyli w górnej pozycji pedału po prostu zamiast zginać biodro, e, zaczynasz próbować to kompensować, czy to z odcinka lędźwiowego, czy to bardzo często z odcinka piersiowego, bo u tych osób bardzo często też występuje spore usztywnienie odcinka lędźwiowego przez deficyt mobilności stawu biodrowego. Przeciążają dość mocno ten odcinek lędźwiowy, który się z czasem usztywnia i widzimy taką klasyczną pozycję, gdzie noga w górnej pozycji, jeżeli jest położona, to plecy w odcinku lędźwiowym są wręcz prosto pociągnięte w górę, pionowo ustawione i dopiero gdzieś na górnym odcinku lędźwiowym, na odcinku piersiowym zaczynają się zginać. Taki klasyczny, mocny dosyć banan, który nie wygląda dość dobrze, taka kreweta. I dodatkowo najczęściej będą to osoby, którym właśnie w takiej pozycji na przykład będzie się mocno uwidoczniał brzuch, powłoki brzuszne, mimo na przykład braku otyłości czy braku jakichś tam problemów z wagą. Ale generalnie jest to temat zawsze wtedy do diagnostyki. To jest rzecz numer jeden. Długość korby możemy też sobie dopasować na podstawie pewnych pomiarów i to nie jest tak, że wzrost będzie pomiarem, który nam to determinuje. Zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie przynajmniej pomierzenie przekroku, a najlepiej zmierzenie przekroku, długości kości udowej, długości kości piszczelowej bądź w ogóle długości podudzia jako części ciała i sprawdzenie stosunku pomiędzy jednym a drugim i na podstawie tego znajdziemy kilka na przykład tabel czy kilka jakichś takich schematów, które pozwolą nam dobrać korbę. Ja osobiście robię to z pacjentami tak, że robimy trzy cztery różne pomiary, różnymi metodami pomiarowymi pod długość korby i patrzymy, co nam dany pomiar pokazuje. I najczęściej jest tak, że się rozjeżdża wszystko gdzieś tam w zakresie pięciu do siedmiu milimetrów, czyli jeden pomiar pokazuje sto sześćdziesiąt, drugi sto sześćdziesiąt pięć, jeszcze jakiś inny chciałby sto sześćdziesiąt siedem i pół. No i patrzymy wtedy, co nam wychodzi średnio z tych wszystkich pomiarów, no i zastanawiamy się, czy pacjent ma jakieś faktycznie problemy, z którymi się mierzy. Jeżeli ma te problemy, to raczej idziemy w kierunku tej krótszej korby z tych pomiarów. Jeżeli nie ma problemów, czuje się dobrze na rowerze, ma dużo dłuższą korbę, a wskazuje nam tabela, że powinien mieć krótszą, no to zastanawiamy się, czy w ogóle jest sens przechodzić, czy Może nie ma co zmieniać, bo do tego się już przyzwyczaił, bo rusza się na tym rowerze dobrze, bo nie ma jakichś zaburzeń płynności obrotu, nie ma mocnego martwego punktu zarówno w górze, jak i na dole i wszystko działa tak, jak działać powinno, więc to też nie jest tak, że znowu musicie wejść sobie na rower i pojeździć. No bo mamy sporo przeliczników, mamy przelicznik chociażby z przekroku. Teraz dokładnie nie pamiętam, to było zero osiemdziesiąt tam zero osiem coś po przecinku. Wrzucę Wam ten przelicznik gdzieś tutaj do opisu. No i mamy też te tabele właśnie chociażby sumujące długość przekroku z długością kości udowej, stosunek kości udowej do podudzia i na podstawie tego możemy sobie podobierać. No i mamy też jakiś tam prosty schemat ze wzrostu, ale to mi się rzadko sprawdza, żeby się pokrywało. Zazwyczaj pokazuje dużo e, dłuższą korbę niż realnie u danego zawodnika mogłaby się sprawdzić. Jeżeli jesteś też osobą, która ma problem z utrzymaniem w dłuższym czasie wysokiej kadencji, albo czuje, że bardzo mocno traci na płynności obrotu przy wysokiej kadencji, albo jeżeli widzimy to na, nie wiem, mierniku mocy, który będzie nam mierzył cały obrót, albo na przykład na czujnikach inercyjnych, które gdzieś tam my czasami wykorzystujemy do diagnostyki, że jest duża utrata e, płynności, że jest tak zwany wysoki dead spot, dead spot score. E, I jeżeli manipulacje w obrębie wysokości, wysunięcia, nachylenia siodła tutaj za dużo nie zmieniają, czyli uda nam się wyeliminować utratę płynności w dolnej pozycji pedału, a wchodzimy sobie w górną pozycję po zmianie i tam się pojawia większy D S S tak zwany na tych czujnikach, czyli większe zaburzenie tej płynności w górnej pozycji. Znowu kombinujemy sobie z siodełkiem, żeby zmienić tą, zmniejszyć tą utratę płynności w górnej pozycji. Okazuje się, że w dolnej nam dochodzi, no to to jest taka wskazówka, że prawdopodobnie krótsza korba mogłaby się sprawdzić i to warto wtedy przeanalizować, jakiej długości taką korbę zastosować i co z nią zrobić. Także to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to na pewno nie ma co wychodzić z założenia, że dobra, wszyscy teraz jeżdżą na krótszych, to ja sobie też założę krótszą. Tylko trzeba troszeczkę pobadać ciało, zrobić podstawowe chociaż pomiary. Ja nie mówię, że musicie iść od razu na zdjęcie R T G całej kończyny dolnej i mierzyć sobie co do milimetra długość kości udowej i długość podudzia, ale jeżeli macie na przykład duże jakieś problemy asymetryczne albo pojawiają się faktycznie duże problemy z płynnością pedałowania, z przesunięciem na siodełku i tak dalej, to na pewno warto takie badanie wykonać. Czasami uda się dostać skierowanie od lekarza rodzinnego na coś takiego, a czasami trzeba po prostu sobie samemu to zrobić. Ale podstawowe badanie fizjoterapeutyczne umożliwia nam pomierzenie z grubsza na podstawie punktów anatomicznych długość uda, długość podudzia, przekrok, do tego długość całej kończyny dolnej, do tego długość tułowia, długość kończyny górnej i na podstawie tych parametrów, stosunków względem siebie czasami uda się już dość dobrze rozpoznać temat i wiedzieć, co w danym przypadku byłoby najrozsądniejszym wyjściem. Wracając też do tematu kadencji, czyli jeżeli faktycznie masz problem z utrzymaniem przez długi czas wysokiej kadencji, wysokiej mam na myśli od osiemdziesięciu pięciu do stu obrotów na minutę. Najczęściej jeżeli jest problem już tak, żeby utrzymać, nie wiem, więcej niż dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut równo dziewięćdziesiąt obrotów na minutę i dlatego czujesz, że skaczesz na siodełko, a generalnie pozycja jest dość dobrze dopasowana, to to jest na pewno wskazówka taka dla Ciebie, że może warto by było w danym wypadku zainteresować się troszeczkę krótszą korbą i pomierzyć sobie chociażby przekrok i z tego przekroku przeliczyć, co by tam u Ciebie e, może wyszło i udać się do fitera, żeby ten temat zdiagnozować, albo do fizjoterapeuty, który pracuje ze sportowcami, e, którzy uprawiają kolarstwo. Myślę, że też e, taka osoba będzie w zupełności ogarniała temat, pomoże Wam się dobrze pomierzyć, zbada Wasze zakresy ruchu, bo to jest kluczowe, czyli co tam się dzieje w stawie biodrowym, co tam się dzieje w stawie kolanowym, czy tam jest pełen zakres ruchu, czy stopa na przykład jest w stanie w pełni zgiąć się grzbietowo. Jeżeli jest deficyt zgięcia grzbietowego w stopie, to też może się pojawiać problem z tą górną pozycją nogi, gdzie po prostu nie jesteście w stanie dogiąć tego stawu skokowego, rozciągnąć troszeczkę sobie Achillesa. Dodatkowo w takiej sytuacji też mogą się pojawiać przeciążenia Achillesa, które rzadko się u kolarzy zdarzają, ale właśnie przy zbyt długiej korbie albo zbyt nisko ustawionym siodełku czasami coś takiego się dzieje przez dużą ilość pracy w rozciągnięciu. Ta kadencja jest mocną wskazówką i ta kadencja jest też elementem, na którą długość korby będzie dość mocno wpływała, no bo jakby fizyki nie oszukamy. Jeżeli będziecie przykładać tą samą siłę w pedał, bo jesteście w stanie wygenerować tylko i wyłącznie taką siłę, a skrócicie korbę, no to gdzieś będzie trzeba ten deficyt mocy, że tak sobie, że tak powiem, sobie zbudować. Gdzieś będzie trzeba ten moment obrotowy, że tak powiem, wyrównać. No i jednym z rozwiązań będzie przyspieszenie po prostu obrotu, czyli wykonanie dużo więcej drogi przy tej samej sile, albo ewentualnie zwiększenie siły przykładanej w pedał, z czym większość ma niestety po przerzuceniu się na krótszą korbę problem. I to jest też najczęściej taki nie tyle że objaw, co obserwacja zawodników, że czułem, jakby im troszeczkę siły odeszło. Im siły nie odeszło, bo siłę przykładacie w pedał tą samą, tylko po prostu musicie kręcić szybciej, jest troszeczkę mniejszy moment obrotowy na ramieniu korby i to wpływa na, zazwyczaj w pierwszych tygodniach po przesiadce na krótszą korbę, wpływa to zazwyczaj na troszeczkę mniejsze generowane moce. Ale mniejsze generowane moce yy, nie zmieniam jakoś dużo, bo często to jest różnica pięć do dziesięciu watów, jeżeli chodzi na przykład o generowane F T P. Warto zrobić to oczywiście wcześniej, żeby się przygotować do sezonu, dobudować sobie, zbudować sobie przyzwyczajenie ciało w danej biomechanice. Ale też trzeba wziąć pod uwagę, że wyższa kadencja będzie determinowała to, że będziecie mniej się kwasić. Pojawi się przy tej samej intensywności wyrażonej w watach niższe zakwaszenie. To nie znaczy, że jakby wasze progi metaboliczne się przesuną, czy na przykład M L S S się przesunie, co po prostu na M L S S będziecie wykazywali troszeczkę niższe zakwaszenie i to zazwyczaj wynika z tego, że jest po prostu troszeczkę szybsza praca mięśni, większa pompa mięśniowa, która szybciej e, odprowadza metabolity e, i przepłukuje, tak przysłowiowo mówiąc, wasze nogi.
I to jest rzecz, która może się przydać osobom, które przede wszystkim ścigają się na długich dystansach, jeżdżą długo, równomiernym tempem i jeżdżą na rowerze czasowym, czy to w triatlonie, czy po prostu na czasówce, bo to będzie element taki, który zwiększa ekonomię po prostu kosztu fizjologicznego. Obniża troszeczkę koszt fizjologiczny danego wysiłku, pomimo generowania po prostu tych samych watów. Krótka korba dla kogo? Może się przydać też osobom, które jeżdżą w bardzo dynamicznym terenie M T B. I tutaj zawodnicy enduro, D H i tak dalej znają, myślę, że doskonale temat, bo krótkich korb używa się w tych odmianach kolarstwa już od jakiegoś czasu i to nie jest jakiś tam straszny game changer. Znaczy znowu krótkich korb, korby sto sześćdziesiąt pięć czy sto sześćdziesiąt milimetrów zdarzają się po prostu w tych dyscyplinach i to nie jest jakieś wielki, wielkie odkrycie na ten moment, że krótka korba zmienia postać rzeczy. Po prostu mając mniejsze ramię, do którego przykładacie siłę, czasami będzie łatwiej rozkręcić przede wszystkim z niższych prędkości korbę. Czyli jeżeli mamy kręte single pod górę, częste zwroty akcji, częste zwolnienia, przyspieszenia i tak dalej, może być Wam troszeczkę łatwiej rozkręcać z tych niższych prędkości przede wszystkim e, rower, e, a to będzie powodowało, że na przykład taki wyścig czy taki trening w trudnym terenie będzie znowu troszeczkę niższym kosztem fizjologicznym wykonywany, pomimo generowania podobnej pracy, pomimo generowania podobnych prędkości. Raczej powinniście zyskać troszeczkę na dynamice. Często osoby po skróceniu korby wspominają o tym, że wydaje im się, że utracili jakby takie przysłowie pierdolnięcie, sprint i tak dalej. Wrażenie trochę takie jest, aczkolwiek z tego co pamiętam badania, które gdzieś tam chyba Maciej Potuchę, pozdrawiam, mi kiedyś podesłał albo po prostu o tym rozmawialiśmy. To było tak, że nie wpływa to jakoś specjalnie na obniżenie mocy sprinterskiej i wyniki sprintu, a nawet chyba troszeczkę poprawiało. Może to być wynik po prostu zmiany biomechaniki e, i tego, że pod troszeczkę innym kątem stawu kolanowego i stawu biodrowego e, atakują zawodnicy w tej szczytowej fazie mocy, pchając na pedał. To jest to. I chyba dla kogo krótka korba, to tak z grubsza opowiedziałem, dla kogo może się sprawdzić, ale teraz jeżeli macie co do tego jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach i będziemy na nie w następnych materiałach odpowiadać, który temat Was bardziej interesuje. Jeżeli sami się zastanawiacie, czy w Waszym przypadku krótka korba miałaby sens, zostaw komentarz, opisz swój przypadek, opisz swoje wątpliwości, postaram się na to odpowiedzieć w następnym materiale albo w komentarzu. Dla kogo nie jest krótka korba? Zdecydowanie dla osób, które lubią jeździć bardzo siłowo, które potrzebują duże ramię, do którego przyłożą dużą siłę i dzięki temu robią fajne wyniki.
Ja jestem taką osobą na przykład, której bardzo dobrze się jeździ na niskiej kadencji, lubię jazdę siłową, lubię jazdę na niskiej kadencji, ale mam w tej chwili korbę sto sześćdziesiąt milimetrów w rowerze szosowym i sto sześćdziesiąt pięć milimetrów w rowerze górskim z tego względu, że jestem osobą z konfliktem panewkowo-udowym i po prostu długie korby powodowały u mnie permanentne nawroty bólu odcinka lędźwiowego i bólu stawu biodrowego. Zmiana na krótkie korby pomogła dość, e, wyraźnie i ja osobiście czuję spory efekt i to była, myślę, że dobra decyzja, ale w szosie na przykład sto sześćdziesiąt pięć nie dawała jeszcze tego efektu, dopiero przejście na sto sześćdziesiąt milimetrów zrobiło naprawdę świetną robotę i przy okazji mogłem sobie troszeczkę wydłużyć i obniżyć kokpit, z czego bardzo się cieszę, bo wyglądam na rowerze w końcu jak człowiek. E, ale na pewno krótka korba nie jest właśnie dla takich osób, e, jaką ja jestem albo byłem, gdzie lubiłem sobie na niskiej kadencji przepchnąć bardzo mocno tą korbę, wygenerować bardzo dużą siłę. Mi generalnie dość łatwo się generuje dużą siłę, więc ta długa korba, do której byłem w stanie przyłożyć dużą siłę, dawała mi naprawdę super robotę. Ale z punktu widzenia też wyścigów docelowych na najbliższe lata, czyli wyścigów, e, etapowych w górach, gdzie wysiłki są długie i liczy się to, żeby obniżać właśnie koszt fizjologiczny, to krótka korba powinna też zdać dosyć dobrze egzamin, nawet jeżeli mi pięć do dziesięciu watów ubędzie na przykład z mocy progowej, to nie będę się tym przejmował, po prostu będę się mniej męczył na trasie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Krótka korba nie będzie też dla osób, które mają długie nogi, które są wysokie, które mają dobrze sfitowany rower i dodatkowo nie mają problemów z-, na długiej korbie z utrzymaniem wysokiej kadencji, czyli po prostu nie wydziwiamy, jeżeli wszystko jest ok, jeżeli czujesz się dobrze, nie tracisz płynności na obrocie, jeżeli jest Ci wygodnie na rowerze, nie bolą Cię plecy, biodra, kolana, inne tego typu rzeczy, to nie widzę potrzeby, żeby zmieniać korbę na krótszą, tylko i wyłącznie dlatego, że jest to modne i nie przejmowałbym się tematem, jeździłbym na tym, na, na czym jest Ci wygodnie. Za pięć, za dziesięć lat pewnie okaże się, że jednak zawodnicy zaczną jeździć na, nie wiem, stu osiemdziesięciu milimetrach, a po dziesięciu latach znowu dowiemy się, że jednak jedynym najlepszym rozmiarem korby jest sto czterdzieści pięć milimetrów i troszeczkę te zmiany w kolarstwie po prostu takie są. Na ten moment nam się wydaje, że ta krótka korba w wielu wypadkach będzie bardzo dobrym rozwiązaniem, ale być może metody treningowe, podejście do treningu, wyścigi zmienią się na tyle, że w przyszłości długa korba będzie lepszym rozwiązaniem. Także to, co od siebie polecam, nie to, że nie wierzę jakby w to, że krótka korba może pomóc, to po prostu z dużą dozą ostrożności podchodzić do wszystkiego, co się w branży rowerowej pojawia i nagle e, zmieniam, bo czasami pojawiają się takie wynalazki jak koło dwadzieścia siedem i pół, które miało być idealnym kompromisem, a w tej chwili nikt poza czasami zawodnikami sportów bardziej ekstremalnych na tym kole tak naprawdę e, nie jeździ. E, I teraz tak, co po zmianie korby na krótszą, co z pozycją? No pozycja wymaga ponownego ustawienia i to nie jest tak, jak gdzieś tam w jakimś materiale usłyszałem, że no podnieś sobie siodełko o tyle, o ile skróciłeś korbę. Kompletnie nie. To, to, to tak nie działa, nie?
Skracając korbę, rozwalacie cały układ biomechaniczny, cały sposób, w jaki pracuje wasze ciało, więc tutaj nie zda egzaminu po prostu podniesienie o konkretną wartość e, skrócenia korby siodełka, bo zmienia się wszystko, zmienia się kąt otwarcia biodra, zmienia się kąt natarcia tego stawu biodrowego w szczytowej fazie mocy, zmienia się kąt stawu kolanowego w momencie, w którym wy z największą fazą, z największą siłą pchacie w korbę, zmienia się płynność tego obrotu, zmienia się kadencja i zmieniają się też możliwości chociażby nachylenia tułowia i rotacji miednicy przód-tył, gdzie możemy dość mocno pomanipulować. Ze zmian, które najczęściej ja obserwuję i stosujemy u zawodników, to jest tak. Po zmianie korby siodełko oczywiście w większości przypadków delikatnie w górę, zazwyczaj minimalnie nosem w dół z racji tego, że chcemy zrotować miednicę do przodu, bo otwiera nam się biodro, więc jesteśmy w stanie zgiąć to biodro w tej górnej pozycji troszeczkę mocniej. Zazwyczaj jeszcze trzeba troszeczkę pomanipulować z offsetem siodełka przód-tył, ale to już jest kwestia indywidualna w zależności od tego, czy ktoś ma problemy ze stawem kolanowym, czy nie ma problemów ze stawem kolanowym. I bardzo często udaje się obniżyć i wydłużyć kokpit. No z racji tego, że jesteśmy w stanie się pochylić bardziej w kierunku kierownicy, obciążyć bardziej kierownicę, wypadałoby ją też wtedy troszeczkę wysunąć bardziej do przodu i zmienić e, jakby schemat obciążenia kierownica-siodło, tak bym to nazwał. E, będzie łatwiej Wam po prostu wtedy pchać w pedał, ale to jest bardzo indywidualna kwestia i tutaj nie mam idealnego przepisu e, dla Was. Jeżeli chodzi o wysokość siodełka, jeżeli chcecie kombinować, to z doświadczeń myślę, że najczęściej wypada, że około osiemdziesiąt procent długości zmiany korby, czyli jeżeli zmienialiście o dziesięć milimetrów, skracaliście korbę, to około osiem milimetrów siodło w górę zazwyczaj się dość dobrze sprawdza, ale często też delikatnie odsuwamy, pochylamy w dół. Albo przesuwamy do przodu, żeby dociążyć właśnie bardziej przód, w zależności od zawodnika, od tego, w jakim terenie się ściga, jaki charakter tego ścigania u niego jest i co tak naprawdę czuje podczas fittingu. I to jest też taki mały mój zarzut do y, czasem niektórych fittingów, że za mało pytamy się o odczucia zawodnika podopiecznego, a za dużo ufamy w jakieś oprogramowania, które nam sugerują konkretną zmianę, już pomijając fakt e, kalibracji tych pomiarów, e, jakości tych pomiarów, granicy błędu pomiarów z kamery i tak dalej. Finalnie w fittingu, przynajmniej moim zdaniem, możecie się nie zgodzić, ale liczą się najbardziej odczucia osoby, która siedzi na rowerze i która na tym rowerze będzie spędzała wiele godzin. I tu też od razu zaznaczę, bo pojawiają się czasem e, pacjenci, klienci w fittingu, to słyszę gdzieś tam od znajomych, czy kilka razy mi się trafiło. Przychodzi ktoś i mówi, słuchaj, na trzysetnym kilometrze ultra boli mnie tyłek, e, musimy to poprawić.
No to jest rzecz, której się praktycznie nie da poprawić, bo ultra i generalnie sport wytrzymałościowy wiąże się z jakąś tam formą cierpienia. To nie chodzi oczywiście o to, żebyś to od pierwszego kilometra czuł, że tyłek jest otarty, obolały i tak dalej, ale jeżdżąc w ultra, jeżdżąc w gravelu, jeżdżąc na rowerze, który nie ma zawieszenia w ciężkim terenie, nie ma siły, żeby Was nic nie bolało. I zalecałbym Wam trening siłowy, bo będzie to zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż kolejne nowe, lepsze siodło. W większości przypadków każdy mój zawodnik chyba i każdy pacjent, który był u mnie na fittingu i dał się przekonać do treningu siłowego, nigdy tego nie żałuje i praktycznie każda obserwacja, podsumowanie po pół roku pracy treningu siłowego jest taka, że czuję się na rowerze lepiej, pewniej, mogę zmienić delikatnie pozycję, nic się nie dzieje, mniej mnie boli, mniej kontuzji, mniej problemów generalnie z ciałem. Więcej zaufania w możliwości waszego ciała, w to, że ono jest w stanie się do naprawdę różnych rzeczy zaadaptować i różne rzeczy przezwyciężyć, a mniej zaufania w kolejne lepsze siodełko, lepszą kierownicę, lepszą owijkę i tak dalej. Taka porada ode mnie, nie musicie się zgadzać, ale myślę, że osoba, która pracuje z pacjentami, którzy przychodzą z problemami zdrowotnymi i większość tych problemów zdrowotnych udaje nam się jakoś wspólnie pozbyć, myślę, że może być takie słowo dla Was przydatne. Trochę o wszystkim, trochę o niczym dzisiaj, ale myślę, że z grubsza porozmawialiśmy sobie o tej e, krótkiej korbie i wprowadziliśmy temat. W następnym materiale będę odpowiadać na Wasze wątpliwości, Wasze pytania. E, będziemy próbować Wam dopasować korbę zdalnie, że tak powiem, na podstawie objawów innych tego typu rzeczy. Ale to, co chciałbym, żebyście zapamiętali, to tak idzie to zmierzyć bez wsiadania na rower i idzie w większości przypadków trafić z tym rozmiarem długości korby na podstawie pomiarów i objawów. Jeżeli boli Was kolano, szczególnie w przednim przedziale, jeżeli macie jakieś problemy faktycznie zdrowotne z tym stawem kolanowym, przeciążenie stawu rzepkowo-udowego, przewlekłe zapalenia więzadła, rzepki, ścięgna mięśnia czworogłowego uda, generalnie bóle z przodu kolana, które nawracają, czyli robiliście fizjoterapię, odpuściło, zaczęliście więcej jeździć, znowu zaczęło boleć, poprawiliście pozycję, dalej boli. Przechodzi, wraca, przechodzi, wraca na przestrzeni lat. Jeżeli to są bóle stawu biodrowego, stawu krzyżowo-biodrowego, bóle w obrębie pachwiny, bóle w obrębie przywodzicieli, bądź bóle przewlekłe odcinka lędźwiowego, sztywność odcinka lędźwiowego, brak możliwości zgięcia się, to, że potrzebujecie zawsze mieć pozycję dość wysoko wyciągniętą na kokpicie i dodatkowo z podstawowego pomiaru chociażby przekroku wychodzi Wam, że powinniście mieć krótszą korbę, to prawdopodobnie ją powinniście mieć. Jeżeli Was na rowerze nic nie boli, pozycja pasuje, czujecie się pewnie, jesteście w stanie jeździć długo z wysoką kadencją, nie przejmujcie się. Czekam na Wasze pytania, na Wasze sugestie. Jestem też ciekawy, co Wy sądzicie na ten temat. Dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia, hej!